Jako że rozdzwoniły się telefony po konferencji nowego ministra sprawiedliwości pana Żurka, z prośbą o komentarz, Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwości poprosił nas, byśmy spotkali się z państwem i ten komentarz uczynili publicznym, jawnym dla wszystkich mediów bez wyjątku. <clears throat> To nie u mnie ta muzyka. To ciekawe. Ciekawe. Szanowni Państwo, mamy tą konferencję za sobą, więc słowa komentarza. Cóż można się spodziewać po człowieku, który nie wahał się domagać zwrotu alimentów od własnego dziecka? No ten człowiek może zaskakiwać tylko tym, że nie będzie okazywał tak często pogardy dla faktów, prawdy i pychy, jak to właściwe jest i właściwy był czynić już wielokrotnie. No ale nas nie zaskoczył. Równie dowolnie podszedł do prawa, konstytucji, faktów, jak to zwykł czynić już niejednokrotnie z pewnością siebie w głosie i z przekonaniem, być może nawet sam wierzy w to, co mówi. Pewnej kategorii ludzi pomaga to, że wierzą nawet wtedy, jeżeli opowiadają kłamstwa, nawet jeżeli popełniają łajdactwa. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o pana ministra Żurka, to może zacznę od tego, że swoimi decyzjami popełnił już pierwsze przestępstwa, w związku z którymi skierujemy zawiadomienie do prokuratury, którą on teraz nadzoruje. Ale co się zapisze, to pozostanie w rejestrach, przedawnienie jest długie i przyjdzie czas na egzekucję prawa karnego w Polsce również wobec pana byłego sędziego Żurka. Mianowicie pan minister Żurek popełnił w naszej ocenie przestępstwo, decydując się na odwołanie prezesów, czy zawieszanie prezesów i wiceprezesów sądów. Po pierwsze dlatego, że uczynił to w oparciu o rozwiązania, które zostały zakwestionowane przez wyrok wydany na jawnej rozprawie przez Trybunał Konstytucyjny. W zeszłym roku Trybunał Konstytucyjny zajmował się ustawą o ustroju sądów powszechnych i tymi konkretnie zapisami i wydał w tej sprawie jednoznaczny i kategoryczny wyrok. A polska konstytucja, której nie przyjmuje do wiadomości pan Żurek, mówi, że wyroki wydane na jawnej rozprawie są powszechnie obowiązujące i nieodwoływalne. Takie też stanowisko w swoim czasie zawarło Zgromadzenie Ogólne Sędziów Sądu Najwyższego i to tych sędziów, których zdaje się nie kwestionować pan Żurek, mianowicie starych sędziów pod przewodnictwem byłej prezes Sądu Najwyższego, czyli pani Małgorzaty Gersdorf. Jednomyślnie stwierdzili oni, że jeżeli Trybunał Konstytucyjny wypowie